Czego oczekujemy od największego kombi Volvo? Wiadomo, pojemności. A czego właściwie oczekujemy od samej marki Volvo? Też wiadomo, bezpieczeństwa. A czego Unia Europejska oczekuje od Volvo i wszystkich innych producentów? Zmniejszenia CO2 albo pieniędzy. A czego księgowi oczekują od Volvo? Też wiadomo, zysków. I pod wpływem tych wszystkich czynników samochody zmieniają się dzisiaj szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. I dlatego postanowiłem w tym filmie powiedzieć na chwilę stop i zrobić taki rachunek zysków i strat. A porównywać będziemy dwa samochody z roku 2020 Volvo V90 T8 i z roku 2007 Volvo V70 T6. I może od razu na wstępie powiem, tak wiem, gdybym chciał zrobić idealne zestawienie, powinna tutaj stać 960 albo też V90 poprzedniej generacji, ale pomysł na to porównanie narodził się na dobrą sprawę dopiero wczoraj po południu i tak cudem na dzisiaj, dzięki temu, że Mateusz miał chwilę i zgodził się przyjechać dzisiaj do Skawiny, udało się nam zorganizować to zestawienie i niech fani, miłośnicy Volvo mnie poprawią, ale wydaje mi się, że to jest całkiem udane zestawienie. Zapraszam na test. Może na początek krótka prezentacja, dosłownie w paru słowach obydwu samochodów. Cześć, mam na imię Zachar, przyjechałem tutaj do Was z Warszawy, przywożąc do Skawiny ten samochód z parku prasowego. Rok 2020, pod maską napęd hybrydowy plug-in, a więc mamy tu całkiem sporą moc. Szczegóły będziemy, myślę, że zdradzać nieco później. Myślę, że jako że jest to samochód prasowy, nie ma nad czym tutaj się rozwodzić. Przejdźmy do dużo ciekawszej historii.
Cześć, nazywam się Mateusz, przyjechałem do Zachara z Konstancina Jeziornej, a to jest moje Volvo V70 T6 z silnikiem 3.0 turbo o seryjnej mocy 286 koni. Ten akurat jest trochę zdłubnięty przez firmę M-Setup na 304 konie i 480 N. Historia tego samochodu zaczęła się 3 lata temu. Nabyłem go od mojego dobrego kolegi Kamila z Tomaszowa Mazowieckiego, bardzo go pozdrawiam. On jeździł nim rok, sprowadził go ze Szwajcarii. To była zwykła wersja T6, no, natomiast ja po 3 latach Postanowiłem dokonać wielu modyfikacji w tym samochodzie, hamulce, wydech i wiele innych elementów, o których może później wspomnę. Autem zrobiłem już ponad 50 tysięcy kilometrów, sprawuje się bezawaryjnie, jestem z niego bardzo zadowolony.
V90 jest już obecny na rynku od kilku lat i chyba nikogo nie dziwi już to, jak wygląda, łącząc dostojność limuzyny z praktycznością kombi. Linia 90 przeszła bardzo delikatny lifting w tym roku, ale zmiany są na tyle kosmetyczne, że znalezienie różnic wymaga koneserskiego oka. Przede wszystkim delikatnie przeprojektowano przedni zderzak oraz światło przeciwmgłowe. Z tyłu natomiast wzór świateł LED stał się smuklejszy i dołożono do nich też dynamiczne kierunkowskazy. Jest dostojnie, elegancko i to niezależnie od tego, czy wybierzemy bardziej elegancką linię Inscription, czy też posiadającą nieco bardziej sportową stylizację R-Design. Najmocniejszą w gamie wersję T8 poznamy po odpowiednim emblemacie na klapie bagażnika oraz na klapce do gniazda ładowania, które znajduje się, tak jak widać, na przednim błotniku po lewej stronie. Z kolei nie poznamy tej wersji T8 po tym, że ma uszczuplony bagażnik, bo pomimo 11 kWh baterii na pokładzie, bagażnik ma identyczną pojemność jak wersję z konwencjonalnym napędem. Sprawdźmy jeszcze, ile kosztuje ubezpieczenie tych samochodów z bonusem 150 zł dla Was i porównajmy ofertę różnych towarzystw ubezpieczeniowych dla obu samochodów. Sprawdziliśmy w porównywarce ubezpieczeń Mubi.pl ceny dla obydwu aut. OC Assistance dla starszego z nich kosztuje na rok niewiele ponad 350 zł. Nowsze Volvo będzie kosztowało 50 zł rocznie mniej. Dlaczego tak tanio? Bo porównywarka ubezpieczeń Mubi.pl nie tylko znajduje, jak to porównywarka, najkorzystniejszą z ofert, ale też po jej zakupie zwraca 150 zł cashback na konto. Wejdź na mubi.pl/Zachar, link znajdziesz w opisie i sprawdź, ile Ty możesz zaoszczędzić. I nawet jeśli Twoje ubezpieczenie jeszcze Ci się nie kończy, zarezerwować swoje 150 zł cashback możesz już dzisiaj. Zapraszam. Co może się podobać i jest nawiązaniem do długiej historii samochodów typu kombi produkowanych przez Volvo, to poprowadzone przez słupki C i zakończone na klapie bagażnika światła tylne, które mają kształt litery L. Z jednej strony lekka awangarda, a z drugiej, jak widzicie, nawiązanie do tradycji.
A jak już mowa o tradycji, spójrzcie na moje auto. Moim zdaniem ma charakterystyczny przód, taki dziób oraz kanciasty tył, do którego spokojnie zmieścimy, można powiedzieć, lodówkę. W moim egzemplarzu dołożyłem zewnętrzny pakiet R-Design, mianowicie ramka grill, ramka uśmiech, ramki obudowy halogenów, Wsadziłem tutaj mocniejsze hamulce od wersji V8, 336 mm. Wszystko zostało wypiaskowane, pomalowane, piękny kolor żółty nawiązujący do tej naklejki łosia. Zmieniłem również obudowy lusterek, relingi i możemy przejść do tyłu. Tutaj wjechała lotka, czyli spoiler tylnej klapy. Zmieniłem również zderzak tylny od wersji R-Design. Różni się smaczkiem dolnym spoilerem. Czekałem na ten zderzak 10 miesięcy, zanim się pojawił w sieci. Zmieniłem również wydech, jest na pilota, ma przepustnicę, więc możemy jechać głośno, cicho. Możemy się przejechać komfortowo z rodziną, jak i szybko, głośno z kolegami.
Zespół napędowy T8 testowałem już i w S90, i w V60 i za każdym razem opowiadałem, na czym to polega, więc teraz tylko krótkie przypomnienie. Silnik spalinowy, czterocylindrowy, dwulitrowy, poprzecznie umieszczony, generuje 303 konie mechaniczne. Silnik elektryczny generuje 87 koni mechanicznych, w sumie Volvo deklaruje 390 koni. Każdy z tych silników odpowiada za swoją oś, czyli spalinówka napędza tylko przód, silnik elektryczny tylko tył, więc w taki sposób mamy napęd realizowany na 4 koła. Oprócz tego na pokładzie jest również tak zwana maszyna elektryczna, która na chwilę jest w stanie dołożyć jeszcze 30 koni mechanicznych. Moment obrotowy silnika spalinowego to 400 Nm, elektrycznego 240. I to wszystko sprawia, że ten samochód do setki przyspiesza w 5,3 sekundy, pomimo sporej masy, bo ten samochód waży około 2100 kg. Jednak miłośnicy szybkiej jazdy niestety mogą się poczuć troszkę rozczarowani, bo zaczynając od drugiej połowy 2020 roku Volvo wszystkim samochodom wydawanym w salonach niestety dokłada elektroniczny kaganiec i ogranicza maksymalną prędkość do 180 km na godzinę. I to jest oczywiście przykra wiadomość dla wielu petrolheadów, ale z drugiej strony w Lexusach czy Toyotach takie ograniczniki są od dawna i nikt szczególnie nie narzeka, więc myślę, że i w tym samochodzie w końcu wszyscy się do tego przyzwyczają.
Kiedyś nie musieliśmy się o to martwić. W moim aucie nie ma limitu prędkości. Możemy jechać nim, ile fabryka dała. Fabrycznie auto dysponuje mocą 286 koni. Moje auto już jest trochę zmodyfikowane. Ma 304 konie i 480 Nm. Został zrobiony program silnika oraz zmieniony filtr KNA, który daje dużo, dużo lepsze wrażenie akustyczne. Moje auto trochę wolniej przyspiesza niż T8. Ma około 6,3 do setki, ale brzmienie tego silnika nie ma sobie równych.
Aby uruchomić silnik Volvo V90 T8, musimy przestawić go w tryb Power. Przejdźmy teraz do omawiania wnętrz tych samochodów. Zaczynamy od V90 nowszej i szczerze powiedziawszy, ja tutaj nie mam za wiele do powiedzenia z bardzo prostego powodu. Volvo już od 5 lat produkuje wszystkie modele z niemal identycznym pomysłem na wnętrze, więc nic odkrywczego tutaj raczej nie dodam, poza tym, że podkreślę, że wyróżnikiem w wersji T8 jest gałka do zmiany trybu jazdy, kryształowa, chociaż były wyjątki, jak też wiemy. Mamy tu też fantastyczne nagłośnienie, czy też doskonale dobrane kolory, czy też styl wyposażenia wnętrza. Te drewniane dodatki, ta materiałowa tapicerka w takim niecodziennym, bardzo ciekawym kolorze, to naprawdę zostało zrobione z głową. Od strony doboru materiałów mamy tutaj całkiem sporo miękkich tworzyw, czy skóry też nawet, przeszycia mamy tutaj na całej konsoli, również na drzwiach. Na drzwiach również te tworzywa są miękkie. Podłokietnik po lewej stronie całkiem miękki, po prawej stronie troszkę mniej już komfortowy. Podłokietniku mamy bardzo mały schowek, dwa miejsca na kubeczki, schowek przed pasażerem pojemny i świetnie wykończony, jak również kieszenie w drzwiach, które są dosyć, powiedziałbym, płytkie i raczej nie widzę tutaj przestrzeni na umieszczenie jakiejś większej butelki. Jak możecie się spodziewać, przestrzeni w tym samochodzie nie brakuje nawet dla dwumetrowca. Tak jak widzicie, względem kierownicy jestem ustawiony bardzo dobrze. Nad głową mam trzy palce wolnej przestrzeni. Tutaj przypuszczam, że całkiem sporo na wysokość zabrało wielkie panoramiczne okno dachowe, ale generalnie z przodu narzekać nie mam na co. Tak to wygląda z tyłu, moje kolana nawet nie dotykają fotela kierowcy, więc przestrzeni tutaj nikomu nie zabraknie i tu przypuszczam, ten samochód będzie miał przewagę nad V70 Mateusza.
bo jednak ma większy rozstaw osi. Nad głową zostało, no tak, tylko tak na jeden palec może wolnej przestrzeni, ale tak czy tak garbić się nie muszę. Na środku potężny tunel. Oczywiście tutaj, tak jak mówiłem, każdy silnik odpowiada za swoją oś i nie biegnie tędy wał, tylko oczywiście paczka baterii, więc stąd tak, a nie inaczej ukształtowana podłoga z tyłu. Więc osoba siedząca tutaj na środku no, będzie musiała jakoś tam na pożyczkę, że tak powiem, siedzieć, jeśli chodzi o przestrzeń na nogi. Wielki podłokietnik. Mamy tutaj taką tackę, mamy taki schoweczek, całkiem głęboki nawet i tutaj mamy wysuwane uchwyty na kubki.
U mnie natomiast nie ma aż tylu ekranów, no może nie licząc tego wyjeżdżanego do nawigacji. Natomiast ma bardzo dużo przycisków w tradycyjnym takim dla stylu Volvo wodospadzie. Mi osobiście nie przeszkadza to, ile ich jest. Korzystam tylko z tych, które potrzebuję. Natomiast warto zwrócić uwagę na bardzo wygodne fotele, bardzo dobrej jakości skóry, które nawet po 13 latach nie wyglądają źle. Miękkość tworzyw jest na bardzo dobrym poziomie, ponieważ wszystkie tutaj na górze, w boczkach, wszystko jest miękkie, jedynie tylko tunel środkowy i dół jest troszkę twardszy. Podłokietnik jest bardzo wygodny, ogólnie bardzo dużo miejsca jest z przodu auta. Niestety dla pasażerów z tyłu jest trochę za mało miejsca. Myślę, że ilość schowków jest wystarczająca. Ja osobiście nie jestem fanem wkładania w schowki wszystko, co popadnie, więc korzystam tylko z lewego przy drzwiach oraz tego w podłokietniku.
Szwedzi są duzi, szwedzkie samochody są duże i dlatego między innymi regulacja kierownicy ma taki fantastyczny zakres. Popatrzcie, co się dzieje tutaj. Więc po wyciągnięciu maksymalnym i zajęciu miejsca w tym samochodzie wygodnie, bo tutaj jest dużo miejsca na kolana, podjechałem blisko i wciąż mi nic nie przeszkadza. Względem kierownicy siedzę tak, zdecydowanie za blisko. To jest zjawisko, którego próżno szukać w wielu, nie tyle modelach, co markach, więc jest naprawdę dobrze. Naprawdę muszę wsunąć tą kierownicę nieco głębiej, bo aż tak na bogato nie potrzebuję. Także test dwumetrowca zaliczony fantastycznie w wielkim stylu. Nad głową miejsca również nie brakuje, tak jak widzicie, więc tutaj siedząc z przodu, ja ten samochód mogę tylko chwalić. Mateusz mówił, że z tyłu nie ma miejsca i tutaj nie mogę się zgodzić, ponieważ ja siedzę dwumetrowiec za dwumetrowcem i no nie mam tutaj zbędnej przestrzeni może na kolana, ale też mieszczę się, nie męczę się. Nad głową również przestrzeni jest tyle, co jak siedziałem z przodu, więc narzekać kompletnie nie mam na co. Nogi też, no miejsca na stopy też nie brakuje. Jest tunel na środku, ok.
Może ta trzecia osoba tutaj siedząca na środku nie będzie miała aż tak komfortowo, ale jak jej nie będzie, to nie będziemy płakać, bo wtedy możemy rozłożyć taki wielki podłokietnik z takimi wielkimi też uchwytami sprytnymi. Tutaj jest też dodatkowy schowek, więc ja bym tutaj mógł sam za sobą, dwumetrowiec za dwumetrowcem, jechać naprawdę daleko. Nawiewy mamy tutaj na słupkach B, na środku nie mamy, mamy też schowki, kieszenie, wszystko co niezbędne. Tak jak powiedziałem na początku, czego oczekują klienci od kombi Volvo? Pojemności 560 litrów. Może nie jest to jakiś rekord w klasie, ale trzeba przyznać, że ten bagażnik jest bardzo dobrze przemyślany. Ustawny, próg załadunku jest niski, ma różnego rodzaju patenty, które zresztą za chwilę zobaczycie, podobnie jak w starszej generacji, również jest taka półeczka. Mamy również haczyki po jednej stronie, po drugiej stronie, ładne oświetlenie, wszystko dla ludzi. Tylko że dla ludzi jest również styl. I styl sprawia, bo wystarczy, że zamkniemy klapę bagażnika, zobaczymy, że nadwozie jest takie ładne i dynamiczne, dlatego że klapa bagażnika ścina ten bagażnik, przez co oczywiście nie jest to taki kanciak jak kiedyś, ale też nie przewieziemy nim już aż tak wielkiej szafy.
Ja nie mam takiego problemu. W moim kanciastym Volvo nie mam ściętego bagażnika, co daje mi po złożeniu siedzeń aż 1600 litrów pojemności. Dodatkowo mamy tutaj różnego rodzaju organizery, na przykład otwieraną półeczkę, gdzie możemy sobie włożyć siatki z zakupami, różnego rodzaju szyny. Jak widać, nawet mam miejsce podczas normalnego użytkowania na subwoofer. Przez 3 lata nie miałem problemów, żeby coś włożyć, coś przewieźć. Potrafiłem tu wsadzić nawet 5 rowerów. Moja historia z Volvo zaczęła się dość nietypowo, ponieważ miałem już dosyć skręconych przebiegami Audi, które miałem A3, A4, która miała skręcone 150 tysięcy kilometrów. Uznałem, że chciałbym czegoś innego. Akurat trafiło się, że kolega miał do sprzedania swoje auto, którym jeździł już rok. Był to ten egzemplarz. Jak już wspominałem wcześniej, autem jeżdżę od 3 lat. Jestem z niego bardzo zadowolony. Bardzo dobrze przyspiesza, jest elastyczny, bardzo mało pali. Również jest to zasługa zamontowanej instalacji gazowej, która ma już najechane około 60 tysięcy kilometrów i nie sprawia żadnych kłopotów. Jeździ się tym autem bardzo przyjemnie, fotele są bardzo komfortowe, hamulce są bardzo dobre.
Jest na pokładzie bardzo dużo systemów bezpieczeństwa, na przykład aktywny tempomat, który sam przyspiesza, sam hamuje. Mam też sygnały dźwiękowe i świetlne, jeżeli zbliżę się za blisko do jakiegoś auta. Nagłośnienie zamontowane u mnie to High Performance, które doposażyłem o subwoofer w bagażniku. Również wyciszyłem przednie drzwi. Tak mi się spodobała jazda tą marką, że planuję w przyszłości kupić jakiś nowszy model Volvo. Troszkę jestem zniesmaczony tym, że są to silniki tylko dwulitrowe, gdzie będzie brakowało mi tego dźwięku silnika oraz tego, że na przykład nie można zamontować instalacji gazowej w benzynie. Z racji tego, że mamy tutaj zamontowaną instalację gazową, można powiedzieć, że jeżdżę bardzo komfortowym samochodem, który szybko jeździ, który bardzo dużo, bardzo mocno przyspiesza, a który jednocześnie mało pali, ponieważ spalanie wychodzi mi tak, jakbym jechał w dieslu.
Muszę przyznać, że kiedy odebrałem ten samochód, zakochałem się w nim, można by powiedzieć, od pierwszego metra. To jest tak cudowne połączenie pneumatycznego zawieszenia, które sprawia, że ten samochód, no niemalże nie dotykając ziemi, płynie, sunie nad drogą i elektrycznego napędu, jak mamy oczywiście naładowaną baterię, która też dodaje takiej płynności, cichości, aksamitności temu, jak ten samochód jeździ. Po prostu wsiadamy i płyniemy i nagle przestaniemy się nawet spieszyć. Jest naprawdę wyjątkowe uczucie jeździć właśnie takim zestawieniem, taką konfiguracją. Coś pięknego. Generalnie ta konfiguracja oczywiście ma różne ustawienia, tutaj możemy sobie wybrać, jest tryb Pure, czyli właśnie na samym prądzie, tak długo jak mamy zasięg oczywiście na baterii, czy też tryb Constant AWD, czyli napęd na 4 koła, który sprawia, że no niestety, ale musimy odpalić silnik spalinowy, no bo tylko on odpowiada za napęd przedniej osi. To jest pewien problem, bo jeśli ktoś sobie założy, że kupi sobie plugina, zapłaci trochę więcej, ale będzie oszczędzał na tym, że jeździ tylko na samym prądzie, ale jednocześnie będzie chciał jednak mieć napęd na 4 koła, no to okaże się, że jednak pomimo pełnej baterii będzie musiał zużywać też paliwo. Więc to jest pewien problem tego typu wirtualnego napędu na 4 koła. No wirtualnego tutaj może trochę przeginam. Chodzi o napęd realizowany przez różne silniki na różne osie, o to mi chodzi. Jest też tryb hybrid, który sprawia, że komputer sam decyduje o tym, jaka konfiguracja tych silników będzie aktualnie zaangażowana. No i wreszcie tryb power, który, no jak się domyślacie, odpowiada za bardziej dynamiczną jazdę tym samochodem, ale nawet w trybie Dynamic czy Power ten samochód nie staje się absolutnie samochodem sportowym i tutaj nie ma znaczenia, ile on ma do setki, choć ma niskie 5 do setki, to nie zmienia to faktu, że on woli jeździć spokojnie na wprost. Zresztą cała ta, tak jak mówię, cudowna konfiguracja, połączenie pneumatyki, napędu elektrycznego do tego nie tyle zmuszają, co powiedzmy przekonują do takiej spokojnej jazdy, spokojnego pływania, więc tryb power, ok, fajnie, że jest, czasem nam się może przydać, jak chcemy przez chwilę poczuć, ale tak szybko jak ten samochód nas nastroi do intensywnej jazdy, tak szybko też zgasi na pierwszym zakręcie, bo wtedy czuć jednak ponad 2 tony, to jest dużo. Nie chcę kończyć jakimś bardzo pesymistycznym akcentem. Samochód jest fantastyczny, uwielbiam go od, jak mówię, pierwszych metrów i oczywiście znajduję, jak w każdym samochodzie, że ma swoje wady. Tam obok jeździ też nasz drugi samochód, co też słychać. W każdym razie, jak w każdym samochodzie, tak i w tym znajduję też jakieś tam jego wady, ale nie zmienia to faktu, że jest to auto, które, no, można powiedzieć, że jest stworzone niemalże pod moje potrzeby, moje oczekiwania. Spokojna jazda w dużym stopniu na prądzie i w dużym stopniu bardzo, bardzo komfortowo.
Cieszę się, że mogłem przejechać się też nową generacją, ponieważ no, to auto ewidentnie jest bardzo ciche, wręcz prawie nie słychać, że w ogóle jedziemy. No, na pewno jest to zasługa tego, że mamy dobre wyciszenie oraz no, mały silnik po prostu. No ale przyspieszenie jest też bardzo fajne w tym samochodzie. No i to zawieszenie pneumatyczne, które no, robi robotę, ale myślę, że hamulce mogły być troszkę mocniejsze. No, nowa V90 bardzo, bardzo przyjemnie się sprawdza w mieszanym użytkowaniu z racji tego, że możemy ją podładować i możemy jechać tylko elektrycznie na krótkim dystansie, a jak chcemy gdzieś dalej pojechać, to wspomaga nas silnik spalinowy.
Volvo kilka lat temu obrało jasną strategię zmniejszanie śladu węglowego, zaczynając od procesu produkcji po jazdę po drodze. W efekcie mamy samochody, które mają więcej silników, jeżdżą na prąd, są cichsze i przy okazji szybsze. To są zyski. Do zysków zaliczyłbym również oszczędność i lepszy wygląd, choć to ostatnie jest oczywiście kwestią gustu.
Ale ja nie muszę się martwić o kable i ładowanie. Mój napęd jest bardziej zrozumiały. Dużo lepiej auto brzmi.
No i mam pojemniejszy bagażnik.
Ja tylko się odniosę do pojemności bagażników. Tak, rzeczywiście tutaj bagażnik jest o wiele mniejszy, ale po części można to wytłumaczyć tym, jak bardzo ładnie zostało skrojone to kombi. To prawie że taka limuzyna ze zwiększonym bagażnikiem. I szczerze powiedziawszy, podoba mi się bardziej niż limuzyna. Aż do pierwszej przeprowadzki. Przynajmniej nie musimy się kłócić o wrażenie z jazdy. Byłem przekonany, że Mateusz wysiądzie z V90 ze słowami, że no, kiedyś to było, tymczasem.
Tym autem Zachara jeździ się bardzo fajnie, przewidywalnie. Jedynie mam uwagi do hamulcy, no i tego dźwięku silnika.
Rzeczywiście hamulce tutaj działają troszkę inaczej, a to wynika z tego, że samochód ten odzyskuje energię, a więc kiedy pierwszy raz wsiadamy do auta z takim właśnie odzyskiwaniem energii, z taką rekuperacją, to mamy wrażenie, że te hamulce chwytają jakby później albo słabiej. To jest dokładnie ten efekt. Ja bym tylko powiedział, że jeszcze taka różnica jedna między tymi samochodami jest taka, że kiedy jedziemy tym samochodem, nigdy nie mamy poczucia, że jedziemy sami. Zawsze wiemy, że pilnuje nas całe mnóstwo różnych nianiek elektronicznych. Ten samochód oczywiście też jest bezpieczny, wyposażony w jakąś tam liczbę określoną systemów elektronicznych. Mimo wszystko ten arsenał tych 13 lat temu był o wiele mniejszy.
No tak, tylko u mnie nie zaglądają tak głęboko do rury wydechowej.
<laughs> No właśnie, w czasach produkcji tamtego samochodu nikt tak głęboko nie zaglądał. <laughs> Dziękuję bardzo za zaprezentowanie samochodu. Dziękuję również Wam za obejrzenie filmu i jeszcze na koniec mam do Was wszystkich, moi drodzy, prośbę. W związku z tym, że wczoraj wymyśliłem, że ten film w ogóle powstanie i Mateusz rzucił wszystko i przyjechał dzisiaj spod Warszawy do Krakowa. Chciałbym mu podziękować. W tej chwili widzicie na ekranie logo jego firmy. Jeśli będziecie zainteresowani serwisem rowerowym, to w okolicach Warszawy wszyscy do Mateusza.